Oto przed Państwem Grzegorz Herman, zapraszam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd przyjechałeś?
Z Leszna.
I co tam robisz?
No, prowadzę własną firmę, taką małą działalność muzyczną. Oprócz tego też jestem instruktorem kapeli dudziarskiej i uczę rytmiki w przedszkolu w Stęszewie.
A, czyli muzyka na co dzień.
Tak.
A kto cię czesze?
<laughs> Mam koleżankę, która mnie czesze, dorabia.
Umie zrobić tak, ale to jest doczepiane czy twoje?
Tak, tak. Nie, to jest naturalne, cała natura.
Naturalne.
Tak.
Pokaż troszkę, zobaczę. No, trochę tego jest.
Nazbierało się.
Miałeś takie kiedyś, Maciek?
Nie, nie, nigdy, nigdy.
Nie. A chciałbyś?
Nie.
Nie. Ja bym chciał, ale nie mogę.
To się przecież nie da rozczesać.
No nie da się. Trzeba ściąć.
Ale to mnie to zawsze ciekawiło.
Zgrzebło.
To się robi takim tapirkiem?
Tak, to się pierw skręca w rulonik, tapiruje pierw skręca w rulonik i później szydełkiem wplata do środka, żeby były takie zbite.
Aha.
Szydełkiem.
Tak. Takie prace ręczne.
No.
Szydełkiem.
Okej, no ale to nie możemy cały czas mówić o szydełku przecież.
Tak.
E, jesteś zadowolony z tego, co robisz?
Tak, bardzo cieszy mnie praca, którą mam, szczególnie praca z dziećmi w przedszkolu w Stęszewie, które serdecznie pozdrawiam. To są od trzech latków do zerówki.
Jak według twojej oceny wygląda, nie chcę powiedzieć od razu umuzykalnienie, ale wrażliwość muzyczna u dzieci?
No jest, to jest kwestia indywidualna oczywiście, ale jest, no dzieciaki w tym wieku mają dość mocno rozbudowaną tą percepcję i yy, chłoną wszystko, co się im przedstawi i no mają poczucie rytmu w większości.
Zobaczymy, co tu jest.
Sieben.
Siedem.
Siódemka.
Kwas.
Kwas.
No.
Nie pierwszy raz.
No, no właśnie,
No to, to, to
Mogę
zgadłem.
musisz znać.
chórki, mogę chórki robić w refrenach?
No tak. Można oczywiście.
Dobra.
Zapraszam.
Okej.
Taśma?
Profesjonalna.
Tak jest i kwasa, kwasu, kwas, kwas, kwasku,
Kwas, kwas. To jest taki kwas męsko-damski.
męsko-damski.
Tak, sytuacja opisująca typową, typowe zgwałcenie własnej maskarady. No. Zgwałc, zgwałcił zasady własnej maskarady. Tak się nie robi.
Zaskoczę cię, ale znam ten utwór.
O, przepraszam bardzo.
Bardzo proszę, ale lubię, jak mówisz o tym, co ja losuję. Oto kwas.
Pierwszy raz zrobił się kwas. Poznali się w barze, nie popalili placebo i pili gin. Płacić przyszła pora, lecz nie było sponsora. Płacić przyszło im, lecz nie było czym.
To co, możemy chyba.
Tak, możemy chyba.
Niestety nie był tak piękny, jak kiedyś był.
Resztki urody miał, nowe mody znał, lecz więcej chyba już nic. A ona była tak napalona, jak chyba już nikt. Jako kochanka flama, żona narzeczona, chciała z nim być. Poszła za nim jak w dym, zgubił rytm i rym, zrobił się młyn. Zgwałcił zasady własnej maskarady, zrobił się kwas. Nie pierwszy raz, a, a. Zrobił się kwas. Nie pierwszy raz zrobił się kwas. Poznaliście w barze niebo, palili placebo i pili gin. Płacić przyszła pora, lecz nie było sponsora. Płacić przyszło im, lecz nie było czym. Od każdej setki rosły im odsetki, długi rosły im. Więc ogarniała ją wściekło, że w barze piekło zabrana czynsz. Snuł się za jak w dym, zgubił rytm i rym, zrobił się młyn. Zgwałcił zasady własnej maskarady, zrobił się kwas. Nie pierwszy raz, aha, zrobił się kwas. Nie pierwszy raz zrobił się kwas. Uh, aha. Mm, oh yeah. Dziękuję bardzo. Czy, czy ja mógł jeszcze kogoś pozdrowić?
Jak najbardziej.
Obiecałem, że pozdrowię wszystkich dudziarzy z Wielkopolski, więc pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Dziękuję bardzo.